Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj z, no nie ze słonecznego toru wschodzący Białystok, ale z mokrego toru. Witam Was bardzo chłodno. Chciałem gorąco powiedzieć, bo nie, no nie jest gorąco. Dzisiaj na warsztat bierzemy dwa auta do testów, GR Yarisa i Lancera w specyfikacji Rally Felix by Felix. Dzisiaj troszeczkę o tych samochodach chciałbym Wam poopowiadać i dzisiaj przede wszystkim chcę poruszyć temat, co warto kupić. Czy jednak GR Yarisa plus modyfikacje, jakie to są modyfikacje, czy też ewentualnie pójść w kierunku kupna Lancera i zmodyfikować go w taki sposób, jak ja modyfikuję te właśnie Lancery. Więc zapraszam do odcinka. Słuchajcie, pogoda nam nie dopisuje i dzisiaj w pełni deszczu. Jeździliśmy trochę jednym i drugim samochodem, sprawdzaliśmy na mokrym i na suchym. No i muszę Wam zdać relację, bo na bieżąco przesiadając się z jednego do drugiego auta jestem w stanie powiedzieć zdecydowanie więcej niż tak jak jeżdżę w jakichś tam odstępach czasowych jednym lub drugim samochodem. Oba samochody są dla mnie znane dosyć mocno, więc zacznijmy najpierw przede wszystkim od Yarisa. Yaris zachowuje się dosyć perfekcyjnie i dosyć przewidywalnie na śliskich nawierzchniach, takich jak jest tutaj, i na takim krótkim i krętym torze czuje się jak ryba w wodzie. Nie zaprzeczam, samochód jest naprawdę perfekcyjny, jeżeli chodzi o prowadzenie, aczkolwiek brakuje mu centralnego dyferencjału, który też między innymi pomaga w pewnych zakrętach. Więcej możliwości ustawień jest oczywiście za pośrednictwem tego dyferencjału i mamy możliwość tylko i wyłącznie modulować tym właśnie ustawieniem, mając Lancera. Natomiast Yaris jakby nie ustawiał tych wszystkich trybów, trochę wyjeżdża przodem, jak wyjedzie, to trzeba poczekać, żeby wrócił i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie na załączonym obrazku, jazda w poślizgu jest naprawdę fajna, przerzucasz cały balans, cały moment obrotowy na tylną oś i wtedy z łatwością jesteś w stanie pojechać właśnie takim oto poślizgiem. Ten poślizgi są wygenerowane poprzez zaciągnięcie ręcznego, odłączenie tylnej osi i po prostu powoduje to, że ten samochód się troszeczkę obraca, aczkolwiek nie dopędza albo nie napędza tej przedniej osi, więc czasami zostaje ten kuper taki, jest taki wleczony. Jeżeli chodzi o Lancera, tutaj jest w ogóle inna śpiewka, akurat nie mamy przejazdów, bo <laughs> no nie ma co ukrywać, skończyło nam się paliwo, ale jest inaczej. Jeżeli sterownik ustawimy w taki sposób, żeby nam te przednie koła zdecydowanie lepiej drapały i wyciągały samochód, inaczej samochód się zachowuje i wtedy nie jest taki ten tył wleczony. Natomiast jeżeli chodzi o pokonywanie zakrętów, w tych ciasnych zakrętach i na tym torze lepiej mi się prowadzi i tak jakby jest taki bardziej komfortowe zachowanie właśnie Toyoty. Natomiast Lancer jest samochodem, który naprawdę wymaga kunsztu, takiej silnej i takiej normalnej <laughs> męskiej ręki. Wybaczcie za te stwierdzenie, ale naprawdę męsko trzeba jego prowadzić, żeby się słuchał. Jak zaczniesz dogadywać się z nim, wtedy będzie naprawdę świetnie się prowadził po zakrętach. Natomiast Yaris, żeby nie ujmować ani sobie, ani kierowcom, którzy posiadają takiego Yarisa, to naprawdę każdy może tym samochodem pojechać w miarę szybko. Bardzo dużo tłumi takiego niebezpieczeństwa i jakby jest taka sytuacja, że z chwilą, kiedy powiedzmy, nie wiem, mamy już margines tej przyczepności, ten samochód daje nam informację, ale jakbyśmy przesiedli się z tego samochodu do Lancera, to Lancer już by nie wybaczył tego, co można zrobić w tym samochodzie. Czyli ogólnie łatwiej jest tym samochodem podróżować, ale trzeba nauczyć się jeździć naprawdę samochodem, który nie ma żadnych wspomagaczy i ci nie pomaga i nie oszukuje. I to jest właśnie różnica pomiędzy tymi dwoma samochodami. Tym samochodem trzeba umieć jeździć, a tym samochodem umiesz jeździć. Dlaczego? Po pierwsze, samochody stają się prostsze i łatwiejsze. Sztandarowym przykładem jest Ford Focus. Naprawdę tamten samochód się prowadzi bardzo łatwo i przewidywalnie i nawet nieprofesjonalny kierowca może tym samochodem bardzo szybko pojechać i precyzyjnie. Natomiast Lancer to już inna zdecydowanie bajka. Wiecie co, ale dzisiaj chciałem też się skupić nad tym, który samochód wybrałbym do modyfikacji. Na Instagramie wrzucałem informację o tym, co wybrać, co zostawić, czy modyfikować Lancera, czy modyfikować Yarisa, czy ewentualnie sprzedać Lancera, a poświęcić naprawdę dosyć dużo uwagi i rozbudować, i rozdmuchać, i osiągnąć naprawdę pik możliwości, jeżeli chodzi o Yarisa. Jak widzieliście w moich poprzednich odcinkach, stroiliśmy Yarisa, który osiągnął 380 koni. W tej chwili przełamaliśmy barierę Mamy czwórkę z przodu, a to za pośrednictwem, że tak powiem, komputera, jak i dodatkowych elementów jak Eventuri i coolera i oczywiście paliwa Warter Fuels, które dostarcza nam oczywiście Warter, i osiągnęliśmy właśnie tą liczbę 4 z przodu, ale jest to prawdopodobnie okupowane dosyć dużym wysiłkiem, jeżeli chodzi o pracę silnika. Natomiast skupmy się nad tym pytaniem, które postawiłem na początku odcinka. Co wybrać do modyfikacji? Czy Lancera, czy Yarisa? Yaris jest samochodem, który mogę porównać z czystym sumieniem do Forda Focusa. Tam czterocylindrowa jednostka osiąga około 400 koni i koniec. Nie da się więcej poczynić modyfikacji. Tylko i wyłącznie wchodzą modyfikacje bardzo drogie. Tu natomiast w ogóle nie, tych modyfikacji silnikowych, że tak powiem, jeszcze nie rozpatrywałem, ale wiem, że koszty związane z modyfikacją tego silnika są zdecydowanie większe niż w Lancerze. I teraz zastanawiam się, czy lepiej by było na przykład poświęcić i mieć takiego Lancera troszkę otyłego i troszeczkę, no technologia jest no, z 2008 roku i mniej kasy włożyć w ten samochód i osiągnąć ten sam efekt, czy zdecydowanie dwa razy więcej poświęcić na ten samochód i wydać, ale nie osiągnąć tego, co osiągnę w tym samochodzie. Już Wam mówię dlaczego. Samochód ten, powiedzmy, w zakupie kosztuje 170 tysięcy, ten kosztuje około 90, 80. Powiedzmy taki uszkodzony czy też rozbity możesz kupić za 60-50 tysięcy, powiedzmy gdzieś w Stanach. Naprawiając, robiąc na gotowo ten samochód tak jak stoi, tak jak w tym przypadku, będzie kosztował Cię około 130 tysięcy złotych. Oczywiście ja mówię o ogólnych, globalnych cenach. Ten samochód w zakupie już kosztuje 170 tysięcy. Zaczynając modyfikację tych dwóch samochodów, to powiem Wam tak, tutaj możemy kupić komputer Moteka, który kosztuje gdzieś w granicach też 25 tysięcy, ale zdarzają się na rynku wtórnym komputery, które są tańsze i możecie, że tak powiem, złapać okazję i kupić sobie komputer, powiedzmy, nie wiem, za 10-12 tysięcy złotych. Sterownik dyfrów kosztuje około 5 tysięcy złotych, więc myślę, że to jest dobra cena, żeby uzbroić ten samochód w używane komputery, więc powiedzmy, nie wiem, w granicach 12-13 tysięcy złotych jesteś w stanie mieć komputery. Tutaj natomiast komputerów nie ma używanych, bo są dopiero nowe, więc to koszt jest w granicach 25 tysięcy plus strojenie wychodzi 30 tysięcy złotych, więc plus dla Lancera. Jeżeli chodzi o modyfikację szpery, tutaj są fabrycznie, jeżeli wybierasz wersję Sport, masz oczywiście te torseny, ale je trzeba zamienić by było na szpery takie z prawdziwego zdarzenia, więc dwie szpery, które są w tym Lancerze i kupić do Yarisa, są w podobnych pieniądzach. W granicach 8-9 tysięcy złotych możesz kupić. Wiesz, jest kwestia w zależności, jaką firmę sobie wybierzesz. Kolejna sprawa to lekkie rzeczy, które są potrzebne właśnie w Lancerze, bo Tutaj w standardzie mamy lekki samochód, tu natomiast mamy otyły, który potrzebuje kuracji odchudzającej. Wszystkie elementy, które trzeba tutaj zakupić z laminatu, nie są drogie. Jeżeli chodzi o zawieszenie, zawieszenie możesz kupić KW gdzieś w granicach 12 tysięcy, tak samo tutaj też możesz kupić te zawieszenie i jakby to są te same ceny. Rozpatrując teraz moce w tych samochodach, to za pomocą sterownika, którego możemy kupić, tak jak już mówiłem, za 30 tysięcy złotych, w tym samochodzie możesz bezpiecznie osiągnąć moc 350 koni mechanicznych i tankując oczywiście paliwo ze stacji paliw. Natomiast tutaj ze stacji paliw, tankując te paliwo, możesz za pomocą oczywiście sterownika silnika osiągnąć moc około 400 lekką ręką. Więc jak widzicie, modyfikacje jednego i drugiego samochodu są drogie, ale w zakupie auto T, czyli Lancer, jest zdecydowanie tańszy. Ogólnie muszę przyznać, że moda na Yarisa zaczyna już chyba mijać. Uwielbiam jeździć tym samochodem, na co dzień mi się podoba, w trasy też jest ok, natomiast ten samochód za czorta się nie nadaje do jeżdżenia w trasy, bo jest pięciostopniowa skrzynia biegów, tu natomiast jest szóstka i to ułatwia zdecydowanie podróżowanie z prędkościami większymi niż <laughs> dopuszczalna jest w tej chwili na autostradach. Stając przed wyborem jakby modyfikacji jakiegokolwiek samochodu, chciałbym Wam powiedzieć, że Lancer jest nadal topowym samochodem i konkurencyjnym, który możesz uzbroić za niewielkie pieniądze w stosunku do Yarisa. Yaris zmodyfikowany, jeżdżący bardzo szybko i mający około 400 koni, to wydatek rzędu, kurczę, no nie żeby nie skłamać, około, nie wiem, 50 tysięcy to lekką ręką, bo będziesz musiał zakupić cooler, będziesz musiał zakupić downpipe plus wydech, plus elementy związane z dolotem, czyli te Eventuri. No i komputer, który pozwoli Ci wystroić samochód na 350-380 koni, 400, jeżeli będziesz używał paliwa Water Fuels, więc jakby to jest zdecydowanie inna już w ogóle inne użytkowanie tego samochodu, <laughs> ponieważ nie możesz zatankować tego paliwa na zwykłej stacji, musisz beczkę kupić, a to jest już problematyczne. Natomiast tutaj nadal elementy, które są do Lancera, są w miarę w dobrych cenach, przystępne, nie kosztują majątek, no i możesz posługiwać się oczywiście elementami typu laminat, które pozwalają Ci no, zdecydowanie lepiej jeździć i odważniej po zakrętach, bo jak uszkodzisz tutaj zderzak, no to tutaj będzie to koszt zdecydowanie większy. Tu natomiast to się skończy na 500 zł. Też tak samo felgi, które są tutaj, są kute. Uszkodzisz taką felgę, to jest wydatek, nie wiem, 12 tysięcy złotych. Natomiast tutaj Nie wiem, za 2000 zł kupisz komplet seryjnych, standardowych w sumie felg. Więc jakby dzisiaj jeździliśmy po torze i Yaris osiągał na tym torze, na przyczepnym osiągał gdzieś w granicach minuta 14, Lancer natomiast robił minuta 12. Jak spadł deszcz, to już te wyniki były podobne, natomiast Lancer stoi na wyczynowym średnim slicku, więc tu opona zagrała. Natomiast Yaris stał na oponie 4S od Michelin, więc jakby zdecydowanie ta opona wygrywała i masa tego samochodu w sumie jest podobna, więc z takiej dużej różnicy w hamowaniu czy w przyspieszaniu nie było. Już na mokrym zniwelowały się te różnice mocowe. Lancer ten ma 389 koni, natomiast Yaris ma nadal 261, więc jak widzicie, na takim krótkim torze różnica 2 sekund nie jest duża. Natomiast jakbyśmy chcieli już pojechać gdzieś na tor do Kielc czy na Poznania, Lancer już by zdecydowanie nawet i na mokrym wygrywał, ponieważ ma więcej mocy. Więc konkludując, uważam, że dzisiaj, jeżeli chcecie kupić jakiś samochód do zabawy, to nadal Lancer jest tańszym rozwiązaniem, mimo wprowadzonych tutaj modyfikacji, ale oczywiście konsekwencją jest ta moc i te prowadzenie, no to to, że musi być odchudzony, więc w środku nic nie ma. O tym samochodzie już wam robiłem odcinek, więc jakby nie będę się powtarzał. Ja bym dzisiaj wybrał, słuchajcie, jednak Lancera i będę modyfikował Lancera, ale będę robił showcara. Zresztą zobaczycie, śledźcie mnie na bieżąco, więc myślę, że będziecie usatysfakcjonowani. Ja oczywiście żegnam się z wami, jadę jeszcze troszeczkę pojeździć, mimo tego, że jest ślisko.